On cały czas wiedział! Jebać cię, Mentzen! Warto było znieść twoje nieudolne zabiegi. Ty kurwo! Laurent! Laurent, ty kurwo! Ty zabiłeś mojego brata. No nie, no nie! Nie! No nie! Czy nie możemy się kochać? Nie możemy żyć w zgodzie i pokoju, harmonii, jednorożcach? Zabiłeś mojego brata. Sam się zabił. Nie wiem, może popełnić samobójstwo. Nie wiem, chuj mnie to obchodzi. Powiedział Dementa i jego żołądek zacisnął się gwałtownie. Już we mnie wszystko się zaciska. Wszystko się zjebało. Zesrało się. To nie tak. Jak nie tak? Nigdy cię nie okłamałem. Jak to nie? Nie no, super. Nagle z kłótni będziecie sobie buty całować? Może jeszcze ma je wylizać? Albo w dupę sobie od razu wsadzić? Nie wiem, wsadź sobie tego buta jak korek analny, chuj mnie to obchodzi. Będziecie się nie kłócić! Jak nie będziecie razem, ja nie wierzę w miłość. Autentycznie nie wierzę w miłość. Masz rację. Nie jestem niewolnikiem. Jak to nie jesteś? Zamknij mordę.